To jak myślicie, co to jest?
Berło to jest to, co królowa albo król trzyma.
Berło to jakby taki złoty kijek królowej lub króla.
Berło to jest jakby takie złoto, które trzyma królowa.
To jest takie coś, co królowa albo król trzyma. Że, że właśnie ktoś rządzi jakimś miastem lub innymi rzeczami.
Berło to oznacza, że ktoś rozkazuje nim, król albo królowa.
Berło to jest taka rzecz, która królowa ma, y, ma taki złoty kij, który się nazywa berło i to jest berło.
Berło oznacza, że ktoś rządzi jakimś państwem, krajem lub miastem. No i ma takie złote, które rozkazuje komuś, żeby to coś zrobił albo pokazał. I, i berło jest bardzo cenne dla króla lub królowej.
Myślicie, jak, jak, z czego jest wykonane i jak ono wygląda, to berło?
Berło ma, jest ze złota, ma dużo, jest świecące, ma dużo cekinów.
Berło jest błyszczące, może być z diamentów różnych, jest piękne.
Ma bardzo dużo brylantów i jest bardzo ze złota.
Ma taką kulkę ze złota, która jest takimi brylantami obłożona i ma taki długą, długą złotą rączkę.
Jak myślicie, dlaczego berło jest cenne?
Bo te berło jest całe ze złota.
Berło jest i cenne, bo ma dużo brylantów cennych i jest całe ze złota.
A wy chcieliście mieć takie berło? Chcielibyście?
Ja bym chciała mieć takie berło, bo jest ze złota, z brylantów, jest fajne.
Bo chciałbym mieć berło, bo jest ze złota i z diamentami.
Chciałabym mieć berło, bo jest ze złota, ma dużo brylantów i, i ma kokardki.
Ja bym bardzo chciała mieć berło, bo jest piękne, ma diamenty złote i jest takie fajne.
Mieć bardzo ładne berło z kokardkami, takie z diamentami i złote. I takie bardzo ładne, takie z diamentami, cekinami.
Ja zrobiłem swoje berło, ponieważ nasza pani od plastyki powiedziała nam o fajnym konkursie na temat berła królowej Jadwigi, więc pomyślałem, że zrobię takie berło, żeby wygrać ten konkurs. Yy, tak, zrobiłem to berło z, yy, z kijka i kawałka odciętej go, tej butelki. Butelka była główką, a kijek był tutaj, jakby można powiedzieć, szkieletem berła. Wszystko obkleiłem złotym papierem i świecącymi się y, tutaj sznureczkami. Y, Także z, y, zrobiłem ozdoby, ta, takie typu jakieś kamienie szlachetne, y, normalnie z papieru po prostu takiego błyszczącego się. No tutaj y, są takie ramki, y, takie do ładnej ozdoby po prostu, żeby były. Najtrudniej to chyba było zrobić y, główkę, dlatego bo kijek był wyjątkowo trochę chyba grubszy i było trudno ją wcisnąć i trzeba było trochę poszerzyć y, tą główkę. Y, No i przyczepienie w ogóle główki do całego szkieletu było też trochę takie wymagające. Trzeba było dużo kleić taśmą. Yy, Wszystko nam zajęło mniej więcej z jakieś nie, dwie godziny.
Zrobiłem to berło dlatego, bo chciałem wystąpić w tym konkursie i go po prostu wygrać, żeby zdobyć jakąś nagrodę i mieć z siebie satysfakcję. Berło zrobiłem tak, że wziąłem y, dwa ruloniki y, od folii aluminiowej, doczepiłem do siebie i potem zrobiłem kulę z masy z, z gazet i potem obkleiłem je taśmą i potem taśmą dwustronną. Nakleiłem potem tą taśmę na y, tą kulę i tutaj wydrożyłem nożem dziurę i dałem tam klej Wikol. Potem tą rurę wpakowałem do tej dziury i jeszcze y, rurę po obklejałem złotym papierem. Y, także obkleiłem wszystko złotym papierem i tutaj y, zrobiłem, przykleiłem też taką jakby koronę.
Jó reggelt, czyli po węgiersku dzień dobry. Węgry to kraj około trzy razy mniejszy niż, niż Polska. Jego stolicą jest Budapeszt, leżący nad Dunajem, jedną z większych rzek w Europie. Węgierski język może wydawać nam się dość trudny, aczkolwiek Węgrzy uważają, że to właśnie nasz język jest bardzo trudny. Po, yy, dzień dobry rano po węgiersku to jó reggelt, a dzień dobry wieczorem jó estét.
Kiedy chcemy o coś prosić, możemy powiedzieć kirem, a kiedy za coś dziękujemy, keszenem. Kiedy coś niechcąco, niechcąco zrobimy, może powiedzmy bocsánat, czyli przepraszam.
Jest, czuję się szkoły.
Raz,